Przed chwilą na niebie, później pod chmurą widziałem szybowiec, moi drodzy, a przyleciał i poleciał. Wiecie, myślę o tym, że szybowiec lata bez silnika, więc unosi się tylko i wyłącznie dzięki temu, iż płaty nośne, czyli skrzydła, wytwarzają odpowiednią siłę, która przezwycięża przyciąganie ziemskie, tą siłę grawitacji. Więc moi drodzy, to jest taka analogia dla mnie, dla was, um, abyśmy trwając w Jezusie żyli tym życiem, którym On jest w nas, abyśmy trwając w Słowie Bożym, które żyje i trwa w nas, mówię tu o Jezusie Chrystusie jako życiodajnym duchu, um, doświadczali tego zbawienia, wybawienia, ratunku, uwolnienia od sideł prawa, grzechu i śmierci, bo do tego Bóg nas powołał.